Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować Queen's Park Swizzle. Zapraszam. Słowo swizzle w tej nazwie jest nieprzypadkowe, gdyż ten koktajl będziemy swizzlować, ale to za chwilę. A jeżeli koktajl będziemy swizzlować, to po pierwsze budujemy go w szklance, po drugie użyjemy lodu kruszonego. Także na dzień dobry. Biorę tutaj osiem do dwunastu liści mięty, atakuję i wrzucam do szklanki. Następnie biorę mój rum i dodaję sześćdziesiąt mililitrów. Mógłby być to też w sumie jasny rum, chyba nawet powinien. Ale ja jestem zwolennikiem teorii, że wszystkie rumy można używać wymiennie i umrę na tej górze. Następnie delikatnie rozgniotę, tak delikatnie, że nawet nie użyję rozgniatacza, tylko łyżki. Troszkę tak tą miętę miętoszę, jednocześnie atakując nią ściany, aby ładnie tutaj roznieść jej oleje, aromaty, ale koniec końców zostawiam ją na dole. Jak już to zrobiłem, dodaję prawie wszystkie pozostałe składniki. Zacznę sobie od soku. Sok z limonki dwadzieścia pięć mililitrów. Oraz syrop de, dema, demararowy. Syrop cukrowy z cukru demarara. piętnaście mililitrów. Syrop ten oczywiście jest w proporcjach dwa do jeden cukru do syropu. Wiadomo. Następnie dodaję lodu kruszonego. Nie wszystko. Dodaję nie wszystko, ponieważ muszę zostawić miejsce na należyte swizzlowanie, co teraz będę robił. Wsadzam łyżkę, no i po, podnoszę trochę góra-dół, no i pocieram. Jednocześnie ruszając góra-dół. To jest właśnie sztuka zwana swizzlowaniem. Po zeswizzlowaniu dodaję resztę kruszonego lodu aż do samej czapy. Strasznie to jest duże. Ciężko się to nasypuje. A <laughs> proszę się nie przejmować tym lodem. On jest z recyklingu. Teraz, kiedy już ładnie poswizzlowałem i zbudowałem resztę lodu, biorę sobie trochę mięty, taką gałązkę, budzę ją należycie, umieszczam sobie obok, żeby ładnie siedziała.
No i biorę angosturę. Martin Kate, właściciel baru Smuggler's Cove. On powiedział, że angosturę należy dodać wcześniej do swizzlowania i nie uży-, nie robić tego w ten sposób, który ja to teraz zrobię. Ale już po tym filmiku z Mai Tai stałem się wrogiem numer jeden Smuggler's Cove, to tak zrobię i nikt mnie nie powstrzyma. Angosturę dodaję tak, na górę kilka daszy do koloru. Na koniec instaluję słomkę, która przez cały czas tu była. Niedaleko mięty, wiadomo. I oto jest Queen's Park Swizzle. Dzięki, dlatego używam tej, lubię używać tej angostury na górze, to dlatego, że sprawia nam to takie ładne trzy warstwy. Zielona, żółta, czerwona. Piękna sprawa. Oczywiście pijąc to, będę to się starał lekko zamieszać, ale dla prezencji jest fajnie tak. Próbuję. Doskonałe. O! Mówi się o tym koktajlu, że jest to brat mojito. No i coś w tym jest. Jest na pewno ciekawszy smaku dzięki właśnie tej angosturze i piękniejszy. Mm. A mojito, jak wszyscy wiemy, jest takie oklepane, że aż należy sobie tego zrobić. Chociażby tylko po to, żeby sobie należycie poswizzlować. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Ale podobnie jak z mojito i wszystkimi tymi koktajlami właśnie tego typu, tu jest mało nalane. Mm. Jeśli będziemy to szybko pić, to kurwica tego nie będzie w dziesięć sekund. Raptem osiemdziesiąt pięć mililitrów nalane. dziewięćdziesiąt. To jest, to powiedzmy sobie szczerze, to jest koktajl dla tych, którzy są cierpliwi, a ja nie jestem. Konkluzją jest, że nie jest to koktajl dla mnie.